Klekocie, zobaczmy, co morze wyrzuciło. Może coś tu wypatrzymy.
No nie wiem, nadal mam pełno piachu w oczach. Wytęż wzrok, klik i znajdź w tym, nie bójmy się tego słowa, śmietniku, wszystko, co napisane jest na ściągawce. Postaram ci się pomóc, ale nie rozpraszaj mnie. Dobra, ile mamy zadań? Nie rozpraszaj mnie.
O nie.
Klik.
Mam! Nie mam.
Klik.
Może to...
Klik. Nie rozpraszaj. Klik. Nie rozpraszaj mnie.
O nie.
Klik. Klik.
Mam! Nie mam. O nie. Może to... Mam! Nie mam.
Klik.
Może to...
Klik. Nie ro...
Mam! Nie mam. Mam! Może to...
Klik. Nie rozpra...
Mam! Nie mam. Zlecenie od pana Kumina. Mo...
Nie rozpraszaj mnie.
O nie. Mam! Nie mam.
Klik.
Mam! Nie mam. Może to...
Nie rozpra...
Może to... Mam! Nie mam. Mam!
Klik.
Może to...
Klik. Nie rozpraszaj mnie. Klik.
O nie.
Nie rozpraszaj mnie.
Może to... Może to... Może to... Mam! Nie mam. O nie. Mam! Nie mam.
Klik. Nie rozpraszaj mnie.
Zlecenie od pa... Mam! Nie mam. Zlecenie od pa... Zlecenie... Mam! Nie mam.
Nie rozpraszaj mnie. Klik.
O nie. O nie.
Klik.
Może to... Może...
Klik.
No, Klekocie. Koniec tego dobrego, bo nam zaraz oczy wypadną. To już naprawdę nic nie ma. Mamy go! Mamy holofilm! Gazem do laboratorium! Już.
Oto pańskie zaginione dobra, w tym także trzy kaczki.
Wielkie dzięki, chłopaki! To miód na moje wyspiarskie serce. Macie ode mnie dwa kryształki. Zróbcie sobie sygnety albo coś.
No nie omieszkamy. Pani, oto zaginione precjoza.
Fantastycznie, dziękuję wam. A gdzie były?
Och, długo by opowiadać.
Taplały się w szlamie koło wysepki.
Tak myślałam. Proszę, macie tu ode mnie po krysztale.
Panie Szafranie, oto pańskie liczby.
Rzeczywiście są fenomenalne, dziękuję. Oto twoje kryształy, Klik.
No i co mam teraz robić?
Zawsze możesz skupić się na szukaniu kryształów. Tych nigdy nie za wiele.
Miniaturyzator działa.
Ekstra! Już się nie mogę doczekać, gdy wreszcie dam się zmniejszyć.
Moment. Moment.
Środa dziesiątego czerwca. Dziś wysłałem zaproszenie dla Klika. Ależ jestem podekscytowany. Na pewno będzie super. Misia trochę kręci nosem, ale przyda się jej towarzystwo rówieśnika. Inaczej zupełnie mi tu zdziczeje. Pytanie tylko, czy Klikowi się u nas spodoba. Nie mam pojęcia, co on lubi. A jeśli nic mu się nie spodoba, muszę wymyślić dla niego jakąś super niespodziankę. Tylko co by to mogło być?
Rzeczywiście dziczejesz mi się. <laughs>
Tak, zaraz się o tym przekonasz.
Spokojnie, dzieciaki. Zastanówmy się, czego żeśmy się tu dowiedzieli.
Niczego. Trzeba szukać następnych holofilmów.
Zatem szukajmy.
Dobra, możecie wskakiwać. Ale uważaj, Klik, nie wierć się i nie wystawiaj niczego poza promień, dobrze?
Jasne. Chodź, Klekocie. Klekocie, rany! Twój dziób!
Co z nim?
Wystawiłeś go!
Nie.
A nie, ty tak masz zawsze, <laughs> ale się przestraszyłem. <laughs>
<laughs> Śmieszne. Przedni żart.
Wskazówka. Patrz, Klekocie, holofilm. Leć i go przynieś.
Jeszcze do końca nie zwariowałem. A co, jak wpadnę w pajęczynę, he? <laughs> Poza tym i tak go nie udźwignę.
W takim razie musimy zbudować jakieś schody.
Sekundę. Moment. Już lecę. Moment.
A co to za cudo?
To, mój drogi, jest kaseta magnetofonowa. Na wymarciu. Yy, ta musiała spaść tu chyba jeszcze w latach osiemdziesiątych.
Na początek naucz się nazw kilku zwierzątek. Kliknij na nie w dowolnej kolejności.
A ladybird, a mouse, a frog, a spider, a grasshopper, a bird, a butterfly.
Dobrze. A teraz posłuchaj poleceń i wskaż odpowiednie zwierzątka. Musisz uratować kwiatek. Każda dobra odpowiedź doda mu sił. Czy powtórzyć polecenie? Czy,
A big ladybird.
Dobrze.
A fat frog.
czy,
A fat frog. A fat frog.
Tak.
An orange grasshopper.
Mhm.
A big spider.
Tak.
A thin mouse. A thin mouse.
Mhm.
A blue butterfly.
Nie?
A small ladybird.
Dobrze. A thin frog.
czy powtórzyć?
A thin frog.
Mhm.
A small bird.
Nie?
A small spider.
Mhm.
A blue butterfly.
Tak.
A big bird. A big bird.
Dobrze.
A fat mouse.
Oj, nie.
An orange grasshopper.
Tak.
A blue butterfly.
Tak.
A fat frog. A fat frog.
Aha.
A small bird.
Dobrze.
A big spider.
Czy
Dobrze.
A small spider.
Aha.
zadanie wykonane. Kwiat uratowany.
Brawo, Klik!
No, kaseta uwolniona. Może jej sobie posłuchamy, Klekocie?
O, lepiej niech sobie tutaj zostanie na wieki. E, muzyka w latach osiemdziesiątych, no po prostu nie ryzykujmy bez sensu.
Chodź, uwolnimy te biedne karteczki.
O, wyświetlam symulację problemu. Przekaz.